Vlogmas dzień pierwszy.
Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for that we'll fall in love in this winterland. Could we fall in love in this winterland? Wanna fall in love in this winter wonderland.
Dzień dobry kochani, ja właśnie wstałam. Idę zrobić sobie jakąś herbatę <laughs> i pod prysznic ogarnąć ten włos, bo jest po prostu dramat. Dopiero się obudziłam, dlatego jestem jeszcze taka, wiecie, zaspana, nierozgadana. No ale takie uroki życia. Zaczynamy vlogmas, więc w różnym, w różnym stanie będziecie mnie widzieć. Także zaczynamy ten dzień. Oczywiście troszeczkę świątecznej muzyki na pobudzenie też będzie, także robię herbatę, idę się wykąpać. No i zaczynamy ten vlogmas.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie pierwszego grudnia, czyli pierwszego dnia Vlogmas. Bardzo długo czekałam na ten moment, na tą serię, na grudzień. Zwłaszcza że rok temu nie nagrywałam, nie wyciągałam ozdób świątecznych, więc no nie poczułam tego klimatu w stu procentach tak jak lubię. E, także w tym roku mam nadzieję, że uda mi się e, poczuć ten klimat, nacieszyć się tym wszystkim e, tak naprawdę za ten i za poprzedni rok. E, także róbcie kawę, herbatę, czy co tam chcecie. Mam nadzieję, że film oglądacie o siedemnastej. No i co, zaczynamy ten vlogmas. Oczywiście krótko powiem, jak on będzie wyglądał, żeby ewentualne nowe osoby na kanale, czy nawet wy wiedzieli, bo każdy vlogmas jest inny. Postanowiłam w tym roku zrobić vlogmas. Na początku chciałam go zrobić w formie tygodniówek, czyli no takich vlogów, jakie nagrywałam przez cały rok, ale potem stwierdziłam, kurczę, no to to będą po prostu weekly vlogi. W sensie okej, mogłyby być dłuższe, mogłabym więcej pokazywać tych świątecznych rzeczy, ale mimo wszystko to by było trzydzieści czterdzieści minut z tygodnia. A tak w tygodniu dostaniecie troszeczkę więcej materiału, jeżeli to będą daily vlogi. No i postanowiłam sobie, że okej, będzie forma daily vlogów, ale nie codziennie. Kto wie, może się okaże tak, że wyjdzie codziennie i po prostu tak się uda, ale nie chcę na siebie nakładać takiej presji i obiecywać Wam, a potem się okaże, że nie wiem, jednego dnia będę się źle czuła, drugiego coś wypadnie i nic nie nagram i wiecie, wyrzuty sumienia. Także postaram się, żeby codziennie coś na kanale się pojawiło. Może jeżeli będzie taki dzień, że no nie wiem, po prostu mniej nagram albo coś wypadnie, to wtedy poproszę Was o jakieś pytania i zrobimy sobie Q and A. Także totalnie na luzie do tego podchodzę. Mam nadzieję, że Wy też. Są różne vlogmasy na YouTubie, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. No nie jest możliwe oglądanie wszystkich twórców. Ja zwykle sobie wybieram kilka osób, których vlogmasy oglądam na bieżąco, a potem, kiedy vlogmas się kończy, to resztę twórców, których też lubię, nadrabiam sobie pomiędzy świętami a Sylwestrem, czy tam nawet w Nowym Roku. Ten vlogmas też jest szczególny, bo mamy dwa tysiące dwudziesty rok, jest pandemia, <laughs> więc jest to taki vlogmas w maseczkach. <laughs> Nie ukrywajmy, że no większość treści będzie po prostu z domu. Nie da się tego uniknąć. Z tego co mi wiadomo, jarmarki są odwołane, czego bardzo żałuję, bo to tworzy taki klimat i no bardzo chętnie bym po prostu poszła. Rok temu nie byłam na żadnym i trochę mi smutno teraz. <laughs> Ale no niestety, musimy sobie radzić z tym, co mamy. Tak naprawdę nie ma za bardzo gdzie chodzić, chyba że nie wiem, do galerii handlowej czy, czy na spacer, ale no właśnie, jarmarków nie ma i tak dalej. Także weźmy poprawkę <laughs> na ten dwa tysiące dwudziesty. No ale tak jak mówię, ja bym chciała do tego podejść bardzo na luzie, cieszyć się z tych vlogmasów, a nie stresować się, że o kurczę, dzisiaj musi być vlogmas, bo to i to. Bo oprócz tego, że nagrywam, to ja mam naprawdę z tego y, frajdę i naprawdę lubię to robić. A w momencie, kiedy będę robiła sobie z tego obowiązek, no to będzie z tego dla mnie mniej zabawy i to też dla Was będzie się y, gorzej oglądało. Dlatego zobaczymy, może jednego dnia nagram dwadzieścia pięć minut materiału, a drugiego dnia pięć. E, może jeden vlog będzie krótszy, drugi dłuższy, może będę łączyć dni ze sobą. E, wszystko wyjdzie w praniu. <laughs> Jeżeli taki vlog miałby się nie pojawić, to na pewno bym dała Wam znać na Instagramie, więc możecie mnie też tam zaobserwować, bo na bieżąco takie informacje będą. E, mówiłam ostatnio o problemach technicznych i spotkały mnie tak naprawdę dzień przed vlogmasem, więc mamy pierwszego grudnia, a ja nie wiem, czy mam to intro, które robiłam, czy nie. Ono miało być, słuchajcie, takie bardzo retro, naturalne, jak taki, wiecie, film, który kręcili rodzice, gdzieś tam urywki świąteczne. No nie wiem, jeżeli nic mi z tego nie zostało na dysku po, po tym, jak przestał działać, to po prostu postaram się dzisiaj zrobić nowe intro. I mam nadzieję, że też będzie w takim klimacie, bo bardzo mi na tym zależało jakoś... Yy, Od początku, jak pomyślałam o intro na ten rok, to miałam w głowie to, że to nie będzie w stu procentach jakaś animacja, tylko właśnie nagranie w starym stylu. A jeżeli widzieliście już intro, to dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba. Pamiętam, że kiedyś mówiłam, że już następnego intro sama nie zrobię, ale w tym roku stwierdziłam, że jeszcze chciałabym zrobić je sama i właśnie w formie wideo, a nie animacji. Um, no, także to by było tyle, jeżeli chodzi o intro. Vlogmasy będą pojawiać się o godzinie siedemnastej, więc tak to chyba wszystko, jeżeli chodzi o informacje. Pomyślałam sobie, że fajnie by było Wam na początek zrobić taki wstęp, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, jakie mieć oczekiwania, czy ten vlogmas jest dla Was, czy nie. Tak jak już mówiłam, nie będzie u mnie miliona kalendarzy adwentowych, to będą po prostu normalne vlogi grudniowe. Postaram się Wam przekazać jak najwięcej świątecznego klimatu. Jestem też z tymi osobami, dla których ten czas nie jest łatwy z różnych względów. Wiem po prostu, że okres świąteczny rok w rok nie dla wszystkich jest łatwy. Być może kogoś zabraknie w tym roku przy stole, a być może po prostu przechodzicie przez jakiś ciężki czas, ciężkie sytuacje. Ja pamiętam, jak było rok temu i nie chciałam oglądać niektórych kanałów, nie dlatego, że nie lubię, tylko wiedziałam, że ich vlogmas sprawi, że będę e, troszeczkę bardziej smutna z pewnych powodów, więc wybrałam sobie takie vlogmasy, które wiedziałam, że na sto procent poprawią mi humor i tu na przykład pozdrawiam Okcie i Kapiego, bo mimo tego, że przechodziłam przez rozstanie, to jakoś oni jako para bardzo pozytywnie mnie nastroili i cały grudzień byłam z nimi i poprawiali mi humor. Także do tych osób, dla których to jest z jakiegoś powodu ciężki czas, mam nadzieję, że u mnie znajdziecie um, chwilę takiego wytchnienia i zapomnicie o jakichś rzeczach, bo no po prostu wiem, że nie dla każdego e, okres świąteczny jest takim super pozytywnym czasem i nie każdy się cały czas w grudniu cieszy z wszystkiego. E, także pamiętam o Was, byłam w tym miejscu rok temu i wiem po prostu, jak to jest, ale myślę, że znajdziecie jakiś vlogmas dla siebie, nawet jeżeli macie właśnie jakiś ciężki czas. Trzeba po prostu dobrać osobę i to, co nam poprawia humor, a nie oglądać coś, co nam ten humor psuje. Dobra, słuchajcie, ja dopijam kawę. Koniec tego gadania, wstęp zakończony. <laughs> To będzie długi vlogmas, ale jak każdy pierwszy. E, musiałam zrobić ten wstęp, bo raz, że właśnie rok temu nie było vlogmasa, a dwa, że było kilka rzeczy do przekazania. Także ja dopijam kawę, idę ogarnąć jeszcze włosy i wychodzimy z domu, bo muszę pojechać po nowy dysk. <laughs> Dobra, słuchajcie, wróciłam do domu, byłam na zakupach w Lidlu, także lodówka troszkę uzupełniona. No i jeszcze przy okazji poszłam do siostry zobaczyć, czy ten dysk, który mi się zepsuł, odpali się u niej na komputerze, bo może, wiecie, na przykład mój komputer nie czyta, ale niestety okazało się, że u niej <laughs> też nie działa, więc prawdopodobnie to po prostu coś z tym dyskiem. Ale kupiłam nowy dysk, dwa terabajty, także zaraz go podłączę i będę na nim działać. Tak wygląda, jakby kogoś <laughs> interesowało. Spróbuję zmontować to Clean With Me i dekorowanie mieszkania, ale z tego co widziałam z Clean With Me mam z dwa trzy pliki. A miałam <laughs> już to prawie zmontowane i po prostu do szału mnie to doprowadza, że wiem, że ten film mógł fajnie wyglądać, a połowy materiału nie ma. No ale na szczęście vlogmasy będę mogła już montować normalnie i te pliki też już sobie zgrywałam i zapisywałam w dwóch <laughs> miejscach, żeby nie było takiej opcji, że nie mam e, fizycznie tych plików, żeby nawet, wiecie, na innym komputerze ewentualnie zmontować. E, także biorę się do roboty, vlogmasa mogę zmontować jutro, a na dzisiaj potrzebuję mieć ten film z dekorowaniem mieszkania, więc zrobiłam sobie kawę, jest po czternastej i zaczynam działać. Chciałam też kupić sobie kalendarz adwentowy z czekoladkami, bo nie mam. I słuchajcie, nigdzie nie było kalendarza z Milki, tego zwykłego, bo są jakieś Moments, gdzie tam jest z Oreo i tak dalej, ale ja takiego nie chciałam. Chciałam ten zwykły, klasyczny z Milki i nigdzie go nie ma. Byłam w trzech sklepach i ja nie wiem, może się uda jeszcze później gdzieś wyskoczyć i, i kupić, albo, albo jutro, nie wiem. Ale kalendarz z czekoladkami to klasyka, więc fajnie by było go mieć. <laughs> Także dobra, słuchajcie, ja zabieram się do pracy, odezwę się do Was później i dam Wam znać, jak poszło. Hejka, słuchajcie, przychodzę do Was, bo dostałam paczkę i nie wiedziałam od kogo, otworzyłam i zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Jest to przesyłka od Me and Bags, ale nie wiem, co jest w środku, bo nie dostałam wcześniej żadnego info, także otwieramy razem. Już się czuję, jakby święta troszeczkę, bo przed chwilą nagrywałam dla Was fragment z prezentami, jakby pakowałam takie prezenty atrapy, <laughs> które będą leżały pod choinką, tak dla dekoracji. Więc otwieram. Wesołych świąt, miękkiego otulenia i dużo ciepła na nadchodzące święta dla Ciebie, Alicjo, od dziewczyn z Me and Bags. Dziękuję bardzo. O, jaka śliczna dekoracja. Muszę sobie to gdzieś, gdzieś położyć. <gasps> Wow!
Zobaczcie, jaki zestaw. Co my tu mamy? Przede wszystkim mamy świąteczne krówki z bardzo <laughs> fajnym świątecznym motywem. Także już pierwsze słodkości. Oprócz tego widzę tutaj jakieś skarpetki. Takie zimowe. Niech się miękko nosi. No to będzie idealne do oglądania filmu wieczorem. Wow, to są chyba takie, tak, podkolanówki. Także ciepłe skarpety. Następna rzecz to szalik. No przepiękne to jest, słuchajcie. Tak, szalik. W końcu będę miała porządny szalik. Um, I ciepły. O jeny. Mogę tak zostać? <laughs> Także mamy szalik. I na koniec mini duo bag, z tego co pamiętam, w takim kolorze zielonym. Także taka mała torebeczka. Jak wiecie, ja uwielbiam te torebki. Jeżeli chcecie komuś kupić jakiś prezent albo sami się zastanawialiście, to ja polecam bardzo te torby Me and Bags, bo je możecie prać, nic się z nimi nie dzieje. Ja mam różne kolory i worki i noszę często je na zakupy i zawsze sobie piorę między sezonami, czy jak się pobrudzą, także mam letnie kolory, jesienne i zimowe. Um, tak, także polecam bardzo, fajne są to torebeczki, czy mniejsze, czy większe. Teraz mają naprawdę spory wybór. A Wam, dziewczyny, bardzo dziękuję za paczkę, naprawdę bardzo miła niespodzianka, super skarpetki i szalik na pewno się przyda, bo ostatnio już trochę, trochę zimno się zrobiło, więc idealnie. A ja teraz idę Wam dograć jeszcze ostatnie przebitki do filmu z dekoracjami. Montuję, wstawiam go, zabieram się za intro, bo niestety nie zachował się ani jeden plik, także będzie robione od nowa. Ale myślę, że idealne warunki są dzisiaj, bo już wyjęłam dekoracje. Właśnie ja robiłam to intro na koniec października, chyba początek listopada, więc wyjęłam wtedy trochę dekoracji i musiałam troszeczkę jakby inscenizować to, a dzisiaj to będzie po prostu <laughs> naturalnie wyjdzie, ubieranie choinki i tak dalej. No wtedy choinki jeszcze nie było, ale inne dekoracje, także działam dalej. Część już zmontowałam, więc się tam renderuję na komputerze, a ja kończę dekorować mieszkanie, bo wieczorem będę ubierać choinkę i chciałabym, żeby było już po prostu wszystko gotowe i można było, wiecie, usiąść na kanapie, obejrzeć jakiś świąteczny film i się cieszyć tym wszystkim, a nie stresować. Także do roboty. Dzień dobry.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. No niezła paka od Nakomi, ale przed chwilą właśnie dostałam wiadomość, że dostanę jakąś paczkę, więc Akurat. Zaczynamy grudzień z paczkami, ale właśnie przed chwilą dostałam wiadomość od Nakomi, że przyjdzie do mnie jakaś wielka świąteczna paczka, więc otworzymy za moment, bo muszę wynieść część kartonów do śmieci, więc akurat to rozpakuję i to też będę mogła wyrzucić, bo no trzeba to robić na bieżąco, bo paczek się potem zbiera zdecydowanie za dużo. No dobra, pierwszy sweterek <laughs> świąteczny w tym roku założony. Jest to bordowy sweterek z Moskito. Ja je kupiłam chyba trzy lata temu, jak... Znaczy ogólnie kupowałam już wcześniej, ale ten kupiłam chyba trzy lata temu, jak mieszkałam jeszcze u siostry, robiłam zamówienie na Vlogmasie, bo mam dwa jakby takie same, tylko ten jest bordowy, a mam jeszcze czerwony. Także pierwszy sweterek świąteczny już jest. Właśnie wyjęłam z piekarnika pierniczki. Ja ogólnie już pierniki robiłam miesiąc temu, w sensie wiecie, robiłam wtedy pierniki, bo mówię, zrobię sobie wcześniej takie ujęcia i nagram na koniec tylko choinkę i będzie gotowe intro. No ale jak straciłam pliki, no to nie mam żadnych tych ujęć, więc stwierdziłam, ok, to nie zajmie długo, dziesięć minut wyrabiałam ciasto i można od razu to rozwałkować i do piekarnika. To są pierniki, które możecie jeść od razu, także przepis zostawiam Wam w opisie, a ja zabieram się za nagrywanie ujęć, które widzieliście w intro na początku tego vloga. Także tutaj już się studzą pierwsze pierniki, więc będzie można dzisiaj już coś zjeść. Tutaj są gwiazdki, zaraz robię serduszka i może jeszcze jedną partię takich różnych, bo tu mam, kupiłam taki zestaw z Duki kiedyś i bardzo fajne są te foremki. Także tak jak mówiłam, przepis zostawiam na dole, a ja biorę się dalej do roboty i czekam na Kubę.
Ale teraz ładnie. Znaczy zawsze było ładnie.
Ale w grudniu jest najładniej. <laughs>
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows And the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Wanna falling, rain is pouring, wanna Christmas in my heart. Wanna, wanna, Christmas in my heart.
Dużo pianek jest?
Nie wiem. Znaczy najpierw wsypałem, pi- najpierw wsypałem pianki, a potem zalałem.
Dużo, ka- dużo kalorii? Uuu, miałam zrobione odwrót.
Nie, żartuję. Zrobiłem.
<laughs>
Tak robisz, co? Taki kubek pełen pianek, tylko trochę mleka.
Nie, właśnie, byłoby za słodko.
<laughs>
Plus sam cukier.
Spread it out, I've got plenty of time <laughs> until Christmas. So I spent the evening in some street in Elsdon in Thetford, um, where they have the new animal dogs and they.
Mmm, dobra. Cześć kochani, przychodzę zakończyć tego vloga. Jeżeli <laughs> mam gdzieś we włosach sztuczny śnieg, to dlatego, że kręciłam ostatnie ujęcie do intro. Mam nadzieję, że Wam się ono podobało, mi się bardzo podoba. I przychodzę Wam powiedzieć o takiej małej niespodziance. Będę miała dla Was przez cały grudzień różne kody rabatowe. Taki mój mini kalendarz adwentowy. Nie wiem, czy codziennie, ale dzisiaj mam dla Was kod zniżkowy do Me and Bags. Jest to minus dziesięć procent na hasło Święta z Aliss. Dokładnie jak to napisać macie w opisie, bo tam są myślniki. Także jeżeli chcielibyście coś kupić, to przez święta będę starała się Wam organizować różne kody zniżkowe do różnych firm, żebyście mogli chociaż troszeczkę zaoszczędzić, jeżeli planujecie zakupy w jakimś sklepie. Oprócz tego planuję Was też nagradzać za aktywność. Będą paczki od innych firm, jak i ode mnie.
Ode mnie będą paczki na sam koniec vlogmas, ale postaram się je tak wysłać, żebyście dostali je jeszcze przed świętami. Nie powiem, ile tych paczek planuję, ani co w nich będzie, bo jeszcze je, że tak powiem, tworzę, ale możecie być pewni, że coś na pewno będzie można wygrać. Także będą zniżki, kody rabatowe i prezenty od innych marek. Zobaczę jeszcze, jak to będę robić, czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie. W każdym razie dzisiejszy kod rabatowy zostawiam Wam w opisie pod filmem. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego pierwszego vlogmasa. Mam nadzieję, że widzimy się już jutro w kolejnym vlogu i do zobaczenia, buziaki. Pa!
Fall in love in this winterland, wanna fall in love in this winter wonderland.